Siemka, ja jestem Adacho. Ostatnio naprawdę fani Dragon Balla, w tym ja, bo też jestem fanem Dragon Balla, tak jak wy. Przeżyli dużo emocji w związku z rozdziałem mangi Dragon Balla Super, sześćdziesiątym piątym rozdziałem mangi, odnośnie którego dużo ostatnio rozmawialiśmy, kilka filmów nagrałem. Kto jeszcze nie widział, serdecznie zachęcam, ponieważ są to filmy, gdzie w komentarzach odbywa się bardzo fajna, bardzo obszerna dyskusja, także... Ale dzisiaj jesteśmy w mandze, którą zresztą bardzo dobrze znacie, która niedługo się kończy, w zasadzie kończy. Częsta ilość filmów z tej mangi się będzie kończyć, ponieważ dochodzimy do momentu, kiedy manga jest na bieżąco pisana, rysowana. Przed nami jeszcze jest jeden rozdział, który będzie obejmował główną historię, ale dzisiaj mamy rozdział specjalny i to będzie wyglądało tak. Dzisiaj mamy rozdział specjalny, kolejny rozdział to jest rozdział, który tyczy się normalnej historii, głównego wątku na turnieju i potem widziałem, że mamy trzy rozdziały specjalne, w tym jeden dopiero zaczął być rysowany, także zanim przejdziemy z powrotem do głównego wątku, to trochę czasu minie. Dzisiaj mamy świat trzynasty, jest to świat, na temat którego specjal mieliśmy też ostatnio. Jest to świat, w którym Goku, czyli mały Kakarotto w zasadzie, ponieważ, ponieważ nigdy nie został Goku, nigdy się nie uderzył w głowę, nigdy nie stracił pamięci, nigdy nie został dobrym dzieckiem, zabił wszystkich ziemian, w tym właśnie dziadka Gohana, Roshiego, Krillana, wszystkich. Potem nastąpiło ponowne spotkanie z Kakarotto z Vegetą, Nappą i Raditzem, którzy też przeżyli. Wrogowie publiczni numer jeden. Taki tytuł nosi ten rozdział. Świat trzynasty, rok siedemset sześćdziesiąty drugi. Freezer się wściekł. Ale widać, że tutaj już jest rysowane w taki sam sposób jak niektóre... Chyba to jest ten sam gościu, co rysował specjal tam, gdzie była walka o pilota w sadze androidów. <laughs> Chciał sekretów planety Helior, a wy ją rozwaliliście jak idioci. Powiedział też, że Raditz nie powinien był szukać Kakarotto bez konsultacji z nim. Ktoś na streamie ostatnio powiedział w sumie, że, że zbliżam się do cosplayu Nappy i że każdy sub jeden, jedna subskrypcja na moim kanale powinna równać się jednemu wypadniętemu włoskowi, żebyśmy ten cosplay w końcu mogli zrealizować. Zresztą dzisiaj trochę skróciłem swoją brodę. Mogę, jak będę łysy, zostawić sobie wąsa, możemy zrobić cosplay. Także myślę, że to jest dobra okazja do tego, żeby kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, serdecznie do tego zachęcam. Bardzo ostatnio duża aktywność jest, także bardzo się cieszę. Nie będę już przedłużał, idziemy dalej. Po prostu mi się przypomniało, jak zobaczyłem Nappę. Zobaczyłem w nim po prostu samego siebie. Rozumiecie, o co chodzi. Czemu? To jasne, nie nadajecie się do dobrego towarzystwa. Okazuje się, że chciał uniknąć naszego wpływu na niego. Zobacz, czterysta trzydzieści... O dobra, nic nie będę patrzył. Czyli dwa nieposłuszeństwa z rzędu. Zabije nas. Pchi, dlaczego go po prostu nie pobijecie? Idioto, Freezer przewyższa nas wszystkich i to znacząco. Czyli Kakarotto z Raditzem e, zniszczyli planetę Helior, na której Freezer chciał coś zrobić i teraz się zdenerwował. No dobrze. Pchi, takich jak on zabijałem garściami na ziemi. Przegrywam raz, drugi, trzeci i staję się silniejszy od niego. Stajemy się silniejsi za każdym razem, gdy ocieramy się o śmierć, zanim też to odkryłeś. Poprosimy Freezera o audiencję w małej grupie, ja i Kakarotto. No dobrze, ocieracie się o śmierć, ale jak Freezer was zabije, to... To nie będzie już e, Zenkai Boosta. Nieruchomości, kredyty, jak zarobić, jak zarobić na giełdzie.
Spokojnie, próbuję tylko nadrobić to, że przed chwilą mówiłem o eliminacji ludzi i YouTube'owy algorytm teraz będzie bardziej lubił mój film. Zabiję Freezera podczas audiencji i sprawa będzie załatwiona. Myśli sobie Kakarotto. Zobaczcie, jak on jest rysowany w ogóle. Powiedzcie mi, podoba wam się taki styl? Mi nie. Od razu mówię, mi się nie podoba, ale nie chcę, żeby moja opinia była jakimś, jakąś podstawą waszej opinii. <laughs> Jestem ciekaw waszej szczerej opinii, czy wam się podoba taki styl rysowania. Wstyd! Żałosny przykład najwyższej niekompetencji w wykonaniu niszczycielskich kretynów, nieposłuszne małpy, aroganci, którzy... Masz rację, panie, to wina tych Saiyan, którzy nie umieją się porządnie zachować. Vegeta? Czy on właśnie... Okej, okej, wow! Wow! Żeby naprawić ich błędy, natychmiast... Zabiję Raditza i Nappę. Pozostaję twoim lojalnym sługą i nie będę już pod wpływem głupich Saiyan. Dobrze, jeśli zabijesz swoich przyjaciół, przyjmę twoje przeprosiny. Jakie to niskie, kierować gniew Freezera na innych, ale dobrze to rozegrał. Myśli sobie Zarbon. Nappa, gdzie Raditz? Nie wiem, pewnie gdzieś trenuje. Znajdź go i wróć z nim do naszej kwatery w ciągu godziny. Przynajmniej Vegeta w końcu przeżyje, chociaż on chyba nie przeżyje. To nie jest świat, w którym oni przeżywają, tak mi się wydaje. Godzinę później. Sp- ciebie to prawdziwy dupek Vegeta. O co chodzi? Jak on przeżył? Przecież przed chwilą stracił... A może zamiast zdradzać swoich chciałbyś zostać nieśmiertelnym, he? Możemy stawać się silniejsi, aż go przeskoczymy. Jak zdobyłeś taką moc? A, czekaj, czekaj, czekaj. Wytłumaczymy to po drodze. Musimy zwiać z tej planety, zanim Freezer zacznie się niecierpliwić. Freezer o niczym nie wie, a Goku z Kakarotto z Raditzem zdobyli jakąś nieśmiertelność? Z jakim cudem? Dokąd lecimy? Do sektora pięć G. Y S G. Jeszcze by dostali korony. Tam zawsze odpierano armię Freezera. Będziemy tam mieć spokój. Porzuciwszy swe kapsuły, Saiyanie zmieni, zmieniali kilka razy środki transportu, żeby przemieszczać się możliwie dyskretnie. Potem Kakarotto opowiedział im swoją historię. Te smocze kule nie istnieją, a jednak widzisz ich efekty. Lećmy na ziemię, by je odnaleźć. Dziadek Gohan miał smoczą kulę czwartą. One już nie działają, od lat są po prostu kamieniami, a zwykle było tak tylko przez rok. Freezer nas od razu znajdzie, jeśli udamy się w kierunku Ziemi. Zatem co powiedział informator? Nasz opis bardzo go zainteresował. Jego pan zaprasza nas na swoją planetę, by dowiedzieć się o tym więcej. Kilka dni później. Nie podoba mi się to miejsce, jest tu dużo wysokich mocy. Pan tego miejsca jest najwyraźniej strzeżony przez elitę. Witajcie, szanowni panowie. To jest jakiś... <laughs> to jest jakiś He-Man. Mój pan nie może się doczekać spotkania z wami. Dobra, a możemy już popatrzeć na Sanbre? Oto pan Slack, potężny imperator sektora pięć G. Och, smocza kula! Kakarotto próbuje zabrać smoczą kulę. Ogarnij się, kretynie, mówi Vegeta. Zatem znacie smocze kule. Podejdźcie, gdzie je widzieliście?
Na zie... Mimo tego, że Kakarotto nigdy nie został dobrym człowiekiem, to ma nawyki, które jakby oficjalnie też prezentuje. Najpierw wy powiedzcie, gdzie widzieliście smoczy kule, a negocjacje będą mniej bolesne, mówi Vegeta. Nie podoba mi się to, że zrobili tutaj z Vegety takiego kasztanowego. Zobaczcie, jakie on ma włosy. Hehe, to jest armia Lorda Slaga. Uspokój się, Vegeta, wszyscy tutaj są silniejsi niż, niż my. Co? Zmuście tych imbecylów do gadania, mówi Slag. Walka się zaczyna. Słyszeliście pana Slaga. Zatem uczyńcie rozsądny wybór i poddajcie się zamiast stawiać daremnie opór. He-Man niszczy Kakarotto. Ała! Pomarańczowy Hulk z fryzurą z lat osiemdziesiątych niszczy Raditza. To nie w naszym stylu! Nie poddawać się, tak? Dobrze. Zatem będziecie musieli się pogodzić ze skutkami. No dobrze. Tutaj ten wytrzeszcz walczy z Nappą, czyli z przyszłym mną. Jestem o wiele silniejszy od Raditza. Będziesz potrzebował czegoś więcej niż zwykłe pięści, żeby mnie pokonać. Dobrze, ten robi jakąś technikę. Z pleców mu wychodzą mniejsze wytrzeszcze. Latające Kiwano próbuje zabić Vegetę, ale Vegeta jest silniejszy i on go pokonuje. Vegeta jest w końcu jedyną osobą, która wygrywa. Czas odłożyć was na wasze miejsce. Okej, wyrywa mu skrzydła. Znikaj! Działo Girlika! Tak to przetłumaczone to jest. No dobrze, jeden wygrał. Szpora na szefa! Sprawię, że zjesz swoje zęby. Nie sądzę. Dobrze, tutaj walka cały czas wygląda tak, że... Kakarotto dalej przegrywa. Patrzcie na zęby w ogóle Lorda Slaga. <laughs> Jakie gościu ma zęby. Wygląda jak zamek błyskawiczny. Dziąsła. Ale Vegeta jest pokonany, odrzucony. Wszyscy są odrzuceni. Okej. Ty, wioskowy głupku, chodź tu. Co? Wyjawisz mi wszystko. Slag przyciąga Kakarotto. Jesteś nieśmiertelny dzięki smoczym kulom. Na twojej planecie był Nameczanin i on nie żyje. Te kule są zatem bezużyteczne. Cholera, jesteś jak wszechmogący. Na Nameczanin? Zerwał mu kaptur. Panie, nasi goście są ważną zwierzyną dla Freezera. Powinniśmy mu ich dostarczyć, jeśli już ich nie potrzebujesz. Naprawdę, jeśli postanowi zaatakować nasz system, nie mamy żadnych szans. Hmm, Freezer, dobrze, nie zabijajcie ich od razu. Vegeta, jesteś w stanie zerwać te kajdany, prawda? No pewnie. Spróbujmy uciec... <laughs> Spróbujmy uciec dyskretnie, kiedy podleczymy nasze rany. Przyjrzałem się temu, jak strażnicy robią obchód. Ci najsilniejsi nigdy tu nie przychodzą. Już nie czuję ich energii. Będziesz musiał nam pokazać, jak to robisz. Wszyscy jesteście martwi, bla bla bla. Kakarotto się denerwuje. Często tak krzyczy podczas snu? <laughs> Tak. Dobra, nadszedł czas. Czekaj, ktoś nadchodzi. O, to ten wytrzeszcz założył okulary. Jestem po waszej stronie. Ucieknijmy razem z tej przeklętej planety i żyjmy w związku kohabitacyjnym długo i szczęśliwie. Tego nie powiedział ostatniego. Czemu nam pomagasz? Jestem tu w niewoli. Odstawcie mnie na moją rodzinną planetę. Tylko o to proszę. Hej, spadamy. E? <laughs> Już uciekamy? Wstawaj, śniadanie. Oku Kakarotto nagle się pokazuje wściekłość. O co chodzi? Czemu on się przetransformował w małpę? Bądźmy cicho, póki nie dotrzemy do statków. Tam będą strażnicy, ale powinniście w stanie być ich zawieźć, zanim podniosą alarm. Proszę was o dyskrecję.
Dobrze. Chyba z planu nic nie wyszło. Plan spalił na panewce sekundę po jego wyjawieniu. Co za kretyn! Uwaga, uwaga! Jak on się przemienił? Może w, w śnieg księżyc <laughs> zobaczył? Jak on się w małpę przemienił? Może ja czegoś nie zauważyłem? Klik? Coś w oku mu kliknęło? Nie wiem. Wytrzeszcze atakują Nappę, Nappa ich rozwala. Znam twoje techniki, jestem silniejszy. Silniejszy? Jak to? Bo ten sam atak nie działa dwa razy na Saiyanina. Co to u licha za potwór? Okej, Kakarotto teraz zemści się na y, Himenie. Nappa się zemścił na Wytrzeszczu. Raditz się mści na pomarańczowym Hulku z lat osiemdziesiątych. Goku goły? Co tu się stało? Czemu on tak potrafi się transformować? On jakoś to opanował? Nie wiem, bierzemy ten statek. Uhu! Czyli smocze kule są powiązane z Nameczanami. Ubierz się, chłopie. Cel, planeta Namek. Na pewno znajdziemy tam jeszcze silniejsze smocze kule. Zajmę się zatarciem naszych śladów. Ponadto Nameczanie są odizolowani i nie mają technologii. Nikt nie będzie wiedział, dokąd się udacie. Doskonale. I mały wytrzeszcz Joda jest razem z nimi. Nic ani nikt nie przeszkodzi nam w otrzymaniu naszego życzenia nieśmiertelności. Moglibyście najpierw zażyczyć dla niego jakieś ubranie, ale to tylko moja propozycja. W tej samej chwili. Panie, znaleźliśmy Saiyan oraz ich cel. I co, to już? Nie. Ale okładeczka przyszłego rozdziału. To będzie rozdział, na którym najbardziej mi zależy z tych, które zostały, ponieważ jest to główny wątek. Tak czy siak, jak wam się podobało, ten rozdział był trochę nudny, powiem ci, powiem ci szczerze, drogi widzu. <laughs> Jakoś tak nie za bardzo interesuje mnie tamta historia. W następnych rozdziałach ma być, oprócz tego, to oprócz tej głównej historii, ma być specjal o świecie osiemnastym, czyli naszym, i specjal o świecie szesnastym. To w sumie spoko. W sensie dwa szesnaste chyba i osiemnasty się teraz rysuje z tego, co widziałem. Dobra, jeśli wam się podobało mój film, mój film, to możecie zobaczyć, zostawić kciuka w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, nie zapomnijcie o zostawieniu oceny. To by było na tyle. Tutaj wam się pokazują filmy, które możecie kliknąć i moje, główka moja do zasubskrybowania. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Trzymajcie się, do zobaczenia, miłego popołudnia. Na razie. Cześć. Jana.